Cześć, w naszym filmie opowiemy o endecji, czyli narodowej demokracji, jednym z najważniejszych ruchów politycznych w Polsce na przełomie XIX i XX wieku. Endecja powstała pod koniec XXI wieku, kiedy Polska nie była na mapie. Kraj był podzielony między trzy mocarstwa: Rosję, Prusy i Austro-Węgry. W tym czasie Polacy zastanawiali się, jak odzyskać niepodległość: walką czy pracą społeczną. Endecja na czele z Romanem Dmowskim <laughs> stawiała na budowanie silnego narodu poprzez edukację, kulturę i działalność społeczną. Zaraz dojdziemy do jej głównego lidera.
Nazywam się Roman Dmowski. Uważam, że naród polski przetrwa tylko wtedy, gdy będzie dobrze zorganizowany, wykształcony i świadomy swoich interesów. Odrzucałem kolejne powstania, bo uważałem, że osłabiają naród. Zamiast tego chciałem, żeby Polacy pracowali nad rozwojem gospodarczym i społecznym. Podkreślałem, że Polska musi być państwem narodowym, a polska większość powinna decydować o jej przyszłości. W mojej wizji Niemcy były największym zagrożeniem, dlatego uważałem, że tymczasowe porozumienie z Rosją może być korzystne.
Brawo!
Endecja miała kilka kluczowych celów. Po pierwsze, zjednoczenie Polaków wokół wspólnej tożsamości narodowej. Uważali, że każdy Polak musi znać język polski i historię i tradycję. Drugie, rozwój edukacji i gospodarki. Endecy twierdzili, że silny naród to wykształceni, <laughs> przedsiębiorcy obywatele. Po trzecie, państwo narodowe, w którym najważniejsi są Polacy. Jako większość podkreślali, że nie wolno działać chaotycznie. Zamiast rewolucji czy powstań proponowali stopniową, mądrą pracę u podstaw.
Działała bardzo nowocześnie jak na swoje czasy. Najpierw stworzyli tajną organizację, Ligę Narodową, która kierowała całym ruchem. Ogromne znaczenie miała prasa endecy. Wydawali gazety takie jak Przegląd Wszechpolski, Gazeta Warszawska.
Nie, ale widać
Przez gazety tłumaczyli swoje błędy społeczeństwa i zachęcali Polaków do nauki oraz pracy. Zakładali także liczne organizacje młodzieżowe, stowarzyszenia, spółdzielne i biblioteki. Endecja działała we wszystkich zaborach i podkreślała hasło „Praca u podstaw!”. W praktyce oznaczało to: ucz się, kupuj w polskich sklepach, wspieraj polskie firmy. Działaj społecznie.
Endecja była ruchem ważnym, ale też kontrowersyjnym. Po pierwsze, ich nacjonalizm sprawiał, że mniejszości narodowości czuły się wykluczone. Po drugie, część endeków była antysemicka, zachęcali Polaków do Bojkotu sklepów żydowskich i do wspierania wyłącznie polskiej gospodarki. Po trzecie, endecy ostro krytykowali Piłsudskiego i jego zwolenników, co doprowadziło do politycznego konfliktu, który trwał także w drugim RP. Mimo różnicy endecja odegrała ogromną rolę w budowaniu nowoczesnej świadomości narodowej Polaków. Dziękuję.
Dziękujemy!
Endecja znacznie wpłynęła na rozwój polskiej świadomości narodowej. Już w II Rzeczypospolitej była jednym z głównych ugrupowań politycznych i kształtowała życie społeczne oraz gospodarcze. Choć budziła spory, jej działalność przyczyniła się do odbudowy państwa polskiego po 1918 roku. Na
Brr, brr. Dobra,
W tej części naszego filmu pokażemy krótką debatę między endecją a Piłsudskimi. Zaczynamy.
Uważam, że najważniejsze jest wzmocnienie polskiego narodu. Nie ma sensu rzucać się na powstanie, które kończą się klęską. Trzeba pracować, edukować i organizować społeczeństwo. Dźwięk.
A ja uważam, że bez walki nie odzyskamy wolności. Polacy muszą pokazać, że są gotowi walczyć. Samą pracą nie wypędzimy zaborców.
Ale powstania niszczą naród. Każdy przegrany zryw kończy się represjami i osłabieniem Polski. Silna gospodarka i kultura są skuteczniejsze niż karabiny.
Gospodarka jest ważna, ale kiedy wybuchła pierwsza wojna światowa, tylko formacje wojskowe dały Polsce szansę na niepodległość. Bez Legionów Piłsudskiego nie byłoby państwa.
To ja w Paryżu reprezentowałem Polskę i dzięki dyplomacji uzyskałem uznanie. Zachodnie państwo. Nie zachodnie państwo. Państwo. Walka zbrojna to nie wszystko. Dziękuję.
Jak widzimy, endecja i Piłsudczyni różnili się.